Ciąg geometryczny AN jest określony dla każdej liczby naturalnej dodatniej i mamy w tym ciągu wyraz pierwszy i wyraz drugi. Chcemy wyznaczyć sumę trzech początkowych wyrazów tego ciągu. Z definicji ciągu geometrycznego wiemy, że iloraz tego ciągu jest to wynik dzielenia wyrazu następnego przez wyraz poprzedni, w naszym przypadku drugiego przez pierwszy. Jeżeli wykonamy taką operację, otrzymamy, że nasze Q to minus 2. Na podstawie definicji możemy również obliczyć, ile wynosi trzeci wyraz. Trzeci wyraz jest to wyraz drugi razy iloraz. Ponieważ drugi wyraz mamy podany, więc nasze A3 to minus 7,5 razy minus 2 i otrzymujemy 15. Możemy w tym momencie już policzyć sumę trzech początkowych wyrazów naszego ciągu. Mamy, że to jest 3,75 dodać minus 7,5 dodać 15 i otrzymujemy 11,25. Naszą odpowiedzią jest odpowiedź A.